Oglądaj program w HBO Max.
Co to? Wierzcie lub nie. Przyszłość jest w waszych rękach. Zobaczą twoje prawdziwe ja. Marzenia się spełniają.
I want her to know
Niech wie, że to byłam ja.
the grieving
Pogrążona w żalu wdowa.
she knows.
Wie, że świat patrzy.
I feel Gilead pulling.
Gilead znów mnie wciąga.
She can't get to you.
Nic ci nie zrobi, musisz o niej zapomnieć.
You just gotta forget about her.
Niech będzie błogosławiony ten dzień.
A handmaid killing her commander.
Podręczna zabija komandora.
Gilead is not gonna let that stand.
Gilead nie odpuści.
You want to fight?
Chcecie walczyć?
Let's fight.
Walczmy.
Opowieść podręcznej. Nowy sezon. W HBO i HBO Max.
Czy rodzisz się z przeznaczeniem? Czy zjawia się, pukając do twoich drzwi? Powitajcie pana Elvisa Presleya. Idź do fryzjera, lalusiu.
In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero.
Wtedy zobaczyłem, jak ten chudzielec przemienia się w superbohatera.
Był moim przeznaczeniem. Niektórzy chcieli mnie zamknąć. Mnie wsadzą za przejście przez jezdnię, ale ty jesteś sławnym białasem.
But you a famous white boy.
Muszę wykorzystać każdą chwilę. Wszystko może się skończyć. Jesteśmy tacy sami. Sięgamy kół wieczności.
Elvis w HBO i HBO Max. Oglądaj program w HBO Max.